Cześć, witajcie w kolejnym odcinku hashtagów. Dużo u nas o wódce i piwie było, a teraz pokażę wam, jak sobie radzić, gdy dzień wcześniej troszkę przedobrzyliśmy. Zaczynamy.
Moim sposobem na kaca, zgodnie z przysłowiem na kaca najlepsza jest praca, jest praca. Co robię, gdy mam kaca? Sprzątam, odkurzam, zmywam kurze, robię pranie. Wszystko w domu robię, aby tylko wypocić z siebie ten cały szkodliwy dla organizmu syf, który zostaje po wczorajszym dniu, po wczorajszym piciu alkoholu. Dokładnie. Więc pamiętajcie, na kaca najlepsza jest ciężka, ale to bardzo ciężka praca.
Ja jako prawdziwa dama nie piję alkoholu, ale Natalia przed programem zdradziła mi swój najlepszy sposób na kaca. Mianowicie jest to koktajl ze szpinaku, soku z cytryny albo pomarańczy i banana. Jest to bomba witaminowa i na pewno Wam pomoże. A druga opcja dla mniej zdrowych i mniej fit to po prostu mak. Albo pizza. Albo inne niezdrowe rzeczy. Ale tak jak mówię, no co ja mogę wiedzieć w tym temacie? Propsy dla Natalii.
Cześć! Ja piję bardzo mało alkoholu, także nie znam się na kacach, ale słyszałem od kolegi, że jest taki sposób, że kiedy wracacie do domu i jesteście bardzo nietrzeźwi, to musicie wejść do kuchni, znaleźć jakiś duży kubek albo szklankę i nalać sobie tam bardzo dużo wody. Później to wszystko wypić i zrobić to jeszcze trzy razy. Czyli inaczej mówiąc, wypić po prostu litr wody przed pójściem spać. I kiedy budzicie się, to jest wszystko piękne, głowa was nie boli, a świat jest wspaniały.
Witajcie. Dzisiaj mam powiedzieć, jaki jest sposób na kaca. Słuchajcie, najwa- najlepszym, najlepszym sposobem na kaca jest nie pić alkoholu. To jest najlepszy sposób. Ale ja rozumiem, że teraz jest taki świat tak urządzony, że wszyscy pijecie. Wszyscy, ja nie, wy wszyscy pijecie. Więc żeby kaca nie mieć, trzeba się do niego przygotować. I przed dniem, kiedy macie to pić tak dużo, żeby później mieć kaca, pamiętajcie, żeby się wyspać, zjeść kapuśniak, żurek albo ogórkową, napić się wody, wziąć witaminę albo jakiś środek przeciwko kacowi, a później nie mieszać alkoholi. Nie mieszać alkoholi. I będziecie się wtedy dobrze czuli.
E, więc ja, jak moi poprzednicy lub następcy, także nie piję alkoholu, ale słyszałam o świetnym sposobie, który także jest świetnym detoksem, nie tylko jeśli macie kaca. Więc nalewacie sobie gorącej wody i dolewacie do niej sok z cytryny. A jeśli chcecie być większymi hardkorami, to po prostu wypijcie całą szklankę e, soku z cytryny i to na pewno Wam pomoże. To wy, wy oczyszcza Was cały organizm z toksyn i potem się bardzo dobrze czujecie.
Ja sposobu na kaca nie mam, jakiegoś takiego szczególnego, prywatnego, bo nie upijam się często, aczkolwiek słyszałem o takim sposobie, że sauna działa genialnie. Mianowicie, że jak jesteśmy, mamy kaca, chociaż trzeba to ostrożnie robić, bo na kaca zawsze boli głowa. Wchodzimy do sauny, siedzi tam, tam, siedzimy tam kilka minut i ten alkohol się w jakiś tam sposób wypaca z naszego organizmu i możemy wtedy mówić, że jesteśmy, że kac minął, chociaż to nie, nie zawsze tak bywa. No i to chyba mój tyle. Czary mary hokus pokus, wyczarujemy starca, dwie wiedźmy, karła i czarnego. Na początku leci karzeł. Wiedźmy? Starzec?
Nie.
No i czarny. No i teraz... A tak naprawdę to byłem ja! Dajcie się nabrać. E, dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Zapraszamy do kolejnych. Zostawiajcie łapki w górę, łapki w dół i komentarze.
I komentarze, i subskrypcje!
Czujcie!
Subskrybujcie.
Cze.
I do zobaczenia. Pa!
Hej!